Raz, dwa, trzy. Witam w nowym odcineczku. Dzisiaj, tak jak ostatnio było zapowiadane, zrobimy sobie piaskowanie felg. Tutaj, tutaj chciałem jeszcze, żeby plandeka się wysuszyła, bo na niej będą leżeć felgi. Przechodzimy do garażu. Tutaj są nasi aktorzy. Te felgi y, trzeba po prostu wypiaskować, bo jak widać mają takie trochę wady. Tu są po prostu po, po, poobdzierane. I niektóre felgi, to znaczy chyba wszystkie, mają jakieś tam drobne zadziory. Tutaj może takie mniej widoczne. O. O. Gdzieś tam widziałem wgniecenie. Tutaj. Tutaj na przykład mamy taki trochę większy, większą wgniotkę. I je spróbujemy sobie dzisiaj wypiaskować. Specjalnie do tego jest zakupiony piasek kwarcowy, którym to po prostu wypiaskujemy. Więc przechodzimy do sedna sprawy. Trzeba po prostu rozłożyć plandekę, tak by piasek się na niej zbierał. I zobaczymy jeszcze, jak to zrobię. Miałem na początku taki pomysł, żeby, żeby dać plandekę na przyczepkę, stanąć na przyczepce sobie spokojnie, piaskować i jednocześnie mieć osłonięte od góry, dzięki czemu by no praktycznie odzys- odzyskałbym cały piasek, ale zauważyłem, że na przyczepce jest po prostu yy, złom załadowany, załadowany, więc, więc muszę to zrobić inaczej, czyli po prostu będzie na ziemi. Ale myślę, że też się uda to wszystko fajnie wykombinować i zrobić. To ja w tym czasie trochę sobie przygotuję poza kamerą plan i przystępujemy od razu do piaskowania. No i fajna robota. Rozdupcyło węża przy tym, przy sprężarze. Dobra, i jesteśmy po pierwszej fazie, czyli po piaskowaniu. I teraz przechodzimy do odtłuszczania i szpachlowania. No niestety no, nie udało się to zrobić tak perfekcyjnie, jak myślałem, żeby to zrobić. Widzicie, mm, powierzch- powierzchownie jest zdjęta farba, tutaj jest brud, to za chwilę będzie odtłuszczone. Tu jest odtłuszczone i tutaj tak samo. Nie, nie odtłuszczone, a wypiaskowane. I to wszystko teraz będzie malowane. Aha, malowane. Jeszcze będą szpachlowane niektóre niedoskonałości.
Mamy kolejny dzień po malowaniu felg. Ich stan przedstawia się następująco. Tutaj mamy tą gorszą felgę, tą taką, co była dosyć porysowana. Widać jeszcze na niej no, te skazy. Tu była szpachla robiona, no źle, źle to zaszpachlowałem. Kolejna już jest troszkę, troszkę, no dużo lepsza. Już praktycznie na niej skaz nie widać, przynajmniej no z bliska może dopiero coś tam można ujrzeć. Jeszcze gdzieś tam rysy głębsze, jednak się okazuje, że to farba nie zaleje. Mój okropny błąd. Ta jest, powiedzmy, że okej, tam jakieś drobne rysy widać. No i ta jest ta druga gorsza, no i no też nie wygląda jakoś tam super, ale dobrze się prezentuje. No i pomyślałem, że tak, skoro jeszcze nie mają takiego błysku, jaki bym chciał, są takie troszkę matowe, to dokupiłem jeszcze lakier bezbarwny. No i w tej chwili pomaluję to. Nie, to już poza kamerą. No i pewnie znowu trzeba będzie czekać jeden dzień, bo dopiero musi przeschnąć, przeschnąć przez wieczór. I jeżeli nie wyjdzie połysk, to już będzie się nadawało do, do polerki. A ten lakier bałem się po prostu polerować, żeby nie było czegoś takiego, że go zedrę, zedrę ten lakier i, no i, no i dotrę po prostu do, do aluminium, nie? Bo bym musiał od nowa lakierować. No więc pomyślałem, na spokojnie położę warstwę bezbarwną. Teraz jeszcze przeczyszczę go delikatnie, ten lakier, żeby nie było jakichś zabrudzeń na nim. No i zobaczymy, jak to ostatecznie wyjdzie. Dobra, jest już po malowaniu warstwą bezbarwną, no i zobaczcie, o co mi chodziło. Błysk. O to chodziło. Teraz mam nadzieję tylko, że się utrzyma ten efekt. Nie można nawet ruszyć felgami. No widać, że są jakieś kurcze niedoskonałości, coś spadło na nie, ale no już nic nie poradzę. Takie są warunki u mnie. No, tu widać jeszcze wgniotkę na obiektywie. No może jeszcze je wypoleruję, to wtedy coś się poprawi. Już są na zewnątrz wyciągnięte. I zobaczcie, no efekt jest no bardzo dobry, nie? Ta felga, no ona ma niewiele wad. Tutaj ma jakieś takie przerysowania jeszcze widoczne, o. Tutaj, tutaj takie mniejsze, ale to powiedzmy, że już są dopuszczalne takie. Takie przerysowania. Najgorsza jest ta. No, tu, tu było najwięcej tych wad teraz, jak czuję palcem. Aha, tu, ojej, z tej strony. To widać nieźle. Pod, nawet pod załamaniem. Teraz biorę się e, za polerkę. Tutaj mam przygotowaną <laughs> taką własnoręcznie wykonaną szczotkę. Teraz założyć ją muszę na wiertarkę. Spróbujemy na razie powierzchownie wypolerować. Tutaj te wszystkie krawędzie, a tam gdzie trzeba będzie głębiej dojść, to po prostu później jakąś mniejszą szczotkę sobie zrobię i już nagram końcowy efekt. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Jest i kierownik.
No to tam.
Bonjour, kierownik przyjechał.
A co tam? Witam prezesa.
Powitać. Także kamerzyście przekazuje aparat, no i bierzemy się dzisiaj za polerkę. I co powiesz, Przemysł?
Uczę się, bawię się ostrością na razie.
I na razie robimy sobie tą dużą powierzchnię felgi, a później zobaczymy jak... <laughs> Nie mogę patrzeć, jak ktoś mnie nagrywa, bo zawsze to ja jestem po tej stronie. Bo jak to zrobić? Paluchem? No dobra. Miało być fachowo, a wyszło tak jak zwykle. Dobra. Byle nie przetrzeć, to jest najważniejsze. Żeby nie spalić lakieru. Ale to chyba nie będzie takiego problemu. Ej, ciekawe, czy coś z tego będzie.
No mi się już stary podobają.
A ja nie widzę różnicy. Ty, jest lustro. Działa.
No.
Za chwilę tu kamerą najedziesz, zrobimy porównanie. Teraz tu.
Widać.
No, jest ostrzejsza krawędź, krawędź na tej, o. Ostrzejsza krawędź odbicia. Działa. Ej, ale tego bym się nie spodziewał, że to tak od razu zadziała. Robimy dalej, dalej felgi już poza kamerą i...
Jesteśmy dalej. No i elegancka szansa.
I zobaczycie efekt końcowy. Ale efekt końcowy, myślę, żeby było ciekawiej, już będzie...
Jak będzie w Mercu bardziej chyba.
Yy... tak, jak będzie założony na aucie.
No.
Pewnie pierwsze pytanie, jakie się rzuca na oczy, to dlaczego jestem tutaj? W polu, w środku polany, obok y, pól. Dlaczego tutaj? Bo mogę mówić spokojnie do kamery, mogę to robić bez stresu. Ja niestety nie jestem odporny na to. Tutaj mogę mówić głośno, wyraźnie, tak jak chcę. Mogę popełniać błędy bez stresu. No i od razu co się rzuca w oczy, no to założone alufelgi. Udało się je zrobić. Wygląd jest naprawdę ekstra. Pewnie jak zobaczycie, nie ma dekielków. Dekielki są... Samolot leci. Dekielki są u mnie w drodze. Zamówiłem je z AliExpress. Pewnie przyjdą za jakiś tydzień, góra dwa. W sumie warto powiedzieć, ile ten zabieg kosztował. Um, całe to piaskowanie, malowanie, szpachlowanie. Ile to kosztowało? No to już wam mówię. Piasek kwarcowy, który zużyłem, kosztował około osiem złotych za worek dwudziestopięciokilogramowy. Oczywiście on się nadawał do odzysku, no ale ja niestety nie miałem za bardzo warunków, żeby to zrobić w ten sposób, by go później odzyskać. Później mamy lakier. To ja wam powiem od razu, jaki był koszt, bo kupowałem to wszystko razem, a nie mam paragonu. Lakier kupowałem ze szpachlą i dwoma, dwoma paskami papieru ściernego. Kosztował chyba siedemdziesiąt złotych.
To jeszcze nie jest taki naj, największy, najgorszy koszt. Mi się zdawało, że wszystko skończę właśnie w koszcie około stu złotych, no ale później się okazało, że ten lakier sam srebrny mi nie wystarczy. Wolałem to jeszcze zabezpieczyć lakierem bezbarwnym i oto dlatego jest taki efekt. Gdy zabezpieczyłem później lakierem bezbarwnym, mogłem to bez problemu wypolerować. Oczywiście sam srebrny lakier też bym mógł polerować, ale to by już mogło przynieść na przykład jakieś przetarcia w przyszłości i tak dalej. Tutaj mogę bez obaw polerować jak chcę, mogę to zrobić na lustro. W tej chwili jest tak wypolerowane, powiedzmy na przyzwoity poziom. Później dokupiłem dwa lakiery, które kosztowały około dwudziestu paru złotych. Lakiery bezbarwne. Aha, pastę do polerki kupowałem i to wyszło drogo. Sorki, to nie była pasta, tylko taki środek, taki jak płyn. Pasta by wyszła około dziesięć złotych. Ja już zakupiłem coś lepszego, coś co mi polecił znajomy w sklepie i to kosztowało siedemnaście złotych za sto gram. No i właśnie tym wypolerowałem, jeszcze zostało mi trochę tego środka, także będzie mógł się przydać na jakieś inne elementy, jeżeli będę chciał wypolerować. E, oczywiście będą pierwsze poprawki lakiernicze w tym aucie zrobione i dopiero wtedy pomyślimy e, o czymś więcej. Sumarycznie wyszło na to, że zmieściłem się około w stu złotych. Efekt jest zadowalający. Napiszcie, co o tym myślicie. Myślałem, że tu będę sama, jednak nie. Jednak jest tu ktoś za mną. Dobra, no to się uzwijamy. Do następnego odcineczka. Zobaczymy jeszcze, o czym będzie. Odcineczek z Mercedesa. Do zobaczenia. Hej.